Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.
Dziś w programie Park Jurajski w Bałtowie. Stowarzyszenia, samorząd i biznes razem planują biznes.
I tym amerykańskim samochodem dzieci w Stanach Zjednoczonych są rozwożone po całych Stanach. Po lewej stronie mamy krainę koni, tutaj mamy nowoczesną stajnię, do której Was zapraszamy, jeżeli tylko macie czas.
Pomysł na Stowarzyszenie Bałt zrodził się w głowach mieszkańców, ponieważ bezrobocie wynosiło trzydzieści siedem procent, bardzo kiepski stan infrastruktury, tylko dwanaście kilometrów wodociągów, brak kanalizacji, niemożliwość korzystania z internetu szerokopasmowego czy posługiwania się telefonem komórkowym, ponieważ ze względu na ukształtowanie terenu tutaj wymagany był nadajnik i odbiornik, a wtedy takiego nie było. Nie funkcjonowało tutaj żadne stowarzyszenie, żadne koło gospodyń wiejskich, żaden zespół ludowy, żadne O S P. W związku z czym mieszkańcy, widząc brak perspektyw na przyszłość dla siebie, dla swoich rodzin, dla swoich dzieci, dla sąsiadów, no postanowili znaleźć jakiś sposób na zmianę tej rzeczywistości, czyli krótko rzecz mówiąc, dało w sumie początek powstania Stowarzyszeniu Bałt.
Stowarzyszenie Delta powstało na początku lat dziewięćdziesiątych i w latach dwa tysiące drugi dwa tysiące trzeci wspólnie ze Stowarzyszeniem Bałt utworzyły właśnie Park Jurajski. Ale dlaczego akurat Park Jurajski w tym miejscu? Otóż odkrycia doktora Gerarda Gierlińskiego były takim motywatorem, prawda, żeby, żeby tu takie coś utworzyć. I pierwszy dinozaur, który tutaj ym, że tak powiem, zagościł na tej naszej ziemi, to był allozaur nazwany od imienia odkrywcy, czyli Gerard.
Moi drodzy, dwa tysiące czwartego roku wczesną wiosną, gdy stopniały pierwsze śniegi, to miejsce wyglądało mniej więcej tak, jak widzicie na tych trzech zdjęciach. Czyli rozkopane, rozgrzebane i tworzyła się wizja przyszłego Parku Jurajskiego, który w tej chwili tu jesteśmy i zwiedzamy. Bezpośrednim jakby takim pomysłodawcą był ten człowiek na górnej fotografii, czyli doktor Gerard Gerliński, pracownik Państwowego Instytutu Geologicznego, który, moi drodzy, zaczął tropić te ślady, czyli tropy, szukać tych tropów, tych potężnych gadów sprzed milionów lat. I tu jako pierwsze właściwie udokumentował tropy drapieżnego karłowatego allozaura na Czarciej Stopce.
Przyjechaliśmy tutaj dlatego, że nasze dzieci, był taki czas, że bardzo interesowały się dinozaurami. Był, w ogóle to była taka moda, prawda? Ale do tej pory no, nigdy nie mieli takiej możliwości zobaczenia tych zwierząt no, w takich rozmiarach. Kupowali różne figurki takie gumowe, często widziałam u dzieci takie gazety, czasopisma, książki na ten temat kupowali. No i stwierdziłyśmy, że to jest dobry pomysł, żeby te dzieci zobaczyły, jak to naprawdę kiedyś, kiedyś tam było. I z tego, co widzę, no to chyba są zainteresowani, no bo widzę, że po prostu słuchają, a ich ciężko jest tak zainteresować.
Jest to gad ssakokształty o nazwie Dimetrodon. W tłumaczeniu byłby to gad o podwójnej długości zębów, ale teraz dla Was pytanie takie. Jak sądzicie, czy to był roślino, czy drapieżnik? Roślinożerny? Jaki?
Drapieżny.
Oczywiście, drapieżnik, bo świadczy o tym, świadczą o tym te zęby. Ale ja jeszcze Was zapytam o jedno, zadam Wam jeszcze jedno pytanie. Jak myślicie, czy ten wachlarz, który ma taki na swoim grzbiecie, to mu służył jako element ozdoby, może broni, czy, czy do czegoś innego również?
Ozdoby, ozdoby.
No może do ozdoby tak, ale słuchajcie, jego podstawową funkcją to była po prostu utrzymywanie właściwej temperatury jego ciała.
Byliśmy tutaj zimą na nartach ze znajomymi. Ups. Ze znajomymi, także zachęcali nas, żeby przyjechać latem, zobaczyć już cały jakby ośrodek, zobaczyć te wszystkie, wszystkie zwierzaki, dinozaury, nie dinozaury, cały, cały ośrodek w ogóle. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, przyjechaliśmy na cały długi weekend, taki trzydniowy. Martynka, zadowolona jesteś? Podoba Ci się tutaj?
Młodszy to chyba jeszcze niekoniecznie rozumie wszystko, ale...
Ale jemu się podoba, bo śpi, jest, jest wyluzowany. Martynka, fajnie tutaj jest? Tak.
Wcześniej pracowałam w Anglii. Dzięki temu właśnie, że Stowarzyszenie Delta i Bałt prężnie działają, mogłam powrócić do swoich rodzinnych stron i właśnie tutaj e, mogłam podjąć pracę, z czego jestem bardzo zadowolona. Jestem e, pracownikiem informacji turystycznej. Do moich obowiązków e, należy rezerwacja wycieczek, jak również udzielanie informacji odnośnie wszystkich atrakcji turystycznych.
Prowadzę lekcje, tak to można nazwać, o ewolucji, o paleontologii, o skamieniałościach. I oni muszą podstawowe pojęcia z zakresu biologii i paleontologii opanować. Później robimy sobie różne ćwiczenia, na przykład związane z rozpoznawaniem czaszek, prawda? Zwracamy uwagę na jakieś cechy charakterystyczne, które odróżniają neandertalczyka od y, homo sapiens, prawda? To y, tak wygląda. Ewentualnie mają jakąś skamieniałość rozpoznać w oparciu o jakieś źródło w literaturze.
Przydomek ma również Silesaur opolansis, a związane jest to, słuchajcie, ze znalezieniem ich jakby szczątków w rejonie Krasiejowa na Opolszczyźnie.
Z roku na rok Stowarzyszenie Delta inwestuje i poszerza wachlarz atrakcji. Po Parku Jurajskim powstał stok narciarski Szwajcaria Bałtowska po to, by, by dać zatrudnienie osobom przez cały rok, nie tylko w sezonie letnim, ale również zimą. Następnie powstał Zwierzyniec Bałtowski. Zwierzyniec zajmuje około czterdzieści hektarów. Są to ziemie wydzierżawione lub kupione od tutejszych rolników. Także pokarm dla zwierząt, które tutaj żyją, jest kupowany od lokalnej społeczności.
Zakładaliśmy od samego początku jakby trzy formuły rozwoju gospodarczego, ale w oparciu o, bym powiedział, taką kategoryzację pracowników. Czyli pierwsza to pracownicy pracujący bezpośrednio w naszych podmiotach, czyli w Stowarzyszeniu Bałt, Stowarzyszeniu Delta. Druga polegająca na tym, że osoby fizyczne zakładają swoje działalności gospodarcze w obrębie około turystyki, czyli hotele, motele, restauracje. No i trzecia formuła to wsparcie osób fizycznych właśnie od takiej strony głównie agroturystycznej, czyli pomagamy ludziom, aby tworząc swoje gospodarstwa agroturystyczne, żeby je standaryzowali, żeby dbali o jakość, żeby dbali o klienta. Uczymy ich sprzedawać, uczymy ich marketingu.
Kolejną inwestycją naszego stowarzyszenia po Zwierzyńcu Bałtowskim była budowa Jura Parku w Solcu Kujawskim. Dlaczego tam? Zainteresowanie gminy. Po prostu inne gminy widziały, co się tutaj dzieje, że z miejscowości, która, o której kiedyś nikt nie wiedział, w której kiedyś nic się nie działo, teraz wie praktycznie cała Polska, prawda? Dlatego też nasza inwestycja w Solcu Kujawskim i w tym roku jeszcze w Krasiejowie, to jest na Opolszczyźnie.
Park Jurajski w Bałtowie i to, co dzieje się w całej gminie, to zasługa dobrej współpracy trzech sektorów: organizacji pozarządowych, samorządu i biznesu.
Jeżeli połączymy tą stabilność samorządu, który widzi sens w wspieraniu naszych inicjatyw, organizacje pozarządowe, które kreują dynamicznie rozwiązania i reagują bardzo dynamicznie na to, co się dzieje, w tym na konkurencję. Jeżeli dołączymy do tego sektor biznesu, który przede wszystkim jest zorientowany na osiąganie zysku, czyli potrafi te nasze doświadczenia i nasze działania zorganizować w obrębie przedsiębiorczości, czyli dać ludziom miejsca pracy. To o to właśnie chodzi w ekonomii społecznej i w partnerstwie trójsektorowym, czyli w połączeniu mocnych stron.
W ekonomii społecznej taka współpraca określana jest mianem partnerstwa trójsektorowego. Chodzi o inicjatywy, w których władze, podmioty gospodarcze i organizacje pozarządowe współpracują w celu rozwiązania problemów lokalnych i regionalnych oraz zapewnienia odpowiednich usług. Większość inicjatyw, o których mówiliśmy w programie Rynek jest dla wszystkich, nie doszłaby do skutku, gdyby nie zaangażowanie organizacji pozarządowych. Wśród nich są również takie stowarzyszenia, które swoim doświadczeniem wspierają pomysły innych. Bez takiego wsparcia nie powstałyby miejsca pracy dla osób niepełnosprawnych, domy dla bezdomnych czy świetlice środowiskowe dla dzieci. Jedną z takich organizacji jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej w Chorzowie. W kolejnym, ostatnim już programie Rynek jest dla wszystkich pokażemy najciekawsze miejsca, które odwiedziliśmy z kamerą.
Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.